Siemaneczko, siemaneczko, jesteśmy z rodzinką w miasteczku obok Barcelony, Torredembarra. Bardzo fajny hotel, powiem wam, przytulny. Co jeszcze powiedzieć? Na kompleksie mamy tak. Fajny jest basen, jest kort do gry w tenisa ziemnego, właśnie ja nawet grają sobie. Bardzo mi fajnie to wychodzi, widzę. Takie ogródki, takie ogródki. Lecimy więc na plażę, którą mamy ile? Chyba 300 czy tam 400 metrów od naszego zamieszkania. A tutaj panowie sobie grają. Jest basen, Lidl, <laughs> McDonald's, Carrefour i inne jeszcze. No, dobra, idziemy na plażę. No, bliziutko, bliziutko. I zielony. No, pięknie, bliziutko. A gdzieś tam, tutaj mamy budynek nasz, gdzie mieszkamy. Tutaj fajne miejsce. Po prawej stronie gdzieś tutaj jest kamper i go widać. Fajne miejsce, widać, że to darmowe jest, nigdzie nie było parkometrów. No, i tu mi się podoba. Nie, fajnie. A piasek jak u nas. Tam kampery widzę jeszcze. O, ładnie. Mi to się podoba.
No, plaża, powiem wam, że jest po prostu przepiękna. Tam w oddali góry, doliny w ogóle. O to chodzi. No i już odchodzimy z plaży. Plażę mieliśmy tam w prawą stronę. Sorry, że tak paluszkiem, ale tak, co ciekawe, przed tym wiaduktem po prawej stronie można parkować kamperem. Po drugiej stronie wiaduktu już absolutnie jest zakaz kamperów. Taka ciekawostka. Dobra, wracamy się do domciu. A tu jest ten kanał burzowy. Trochę zarośnięty, ale co tam.
Sasza już.
I działamy.
Normalnie luzem rzucamy w kosz, tak?
Tak.
Będziemy się pierdzielić.
Ale to było pyszne. Mam takie fajne kwiatki jakieś. Się na tym nie znam. To wiem, że to jest palma. Tutaj coś tu chyba jakieś owoce nawet daje, nie wiem.
Tu mamy jakiś owoc. Tu drugi chyba. Nie wiem, czy to jest owoc w ogóle. A nie, jest chyba owoc, bo... Tak, bo tu jest, zobaczcie. No. I tutaj. I ta fajna róża. To. No powiem wam, że fajnie pachnie. Naprawdę fajnie. A gdzieś tam. A tu widać kort, ludzi i ja. I Hogar. Nie wiem, jak przeczyta to dokładnie, ale podobno to jest taki sklep, jakby u nas w Polsce Action. Zobaczymy, co tu będzie. Kupiłem takie okulary. 4 euro. Lepiej mieć więcej niż mniej. Ale powiem wam tak, siesta i jest totalna pustka tutaj. Było przez 16 pół masa samochodów, teraz jest nic. Bardzo fajnie. Mikro krokodyl, zobaczcie, jak u nas w Polsce. No dokładnie takie same. Ale szybkie jest. Ja pierdolę, patrzcie. Ale to jest pięknie, muszę wam powiedzieć. Naprawdę, naprawdę mi to się bardzo podoba. Myślałem, że no nagrywam, ale nie nagrywamy. Torredembarra obok Barcelony. A tam nie wiem, czy widzisz palemki? Gdzieś tu... O, tutaj palemki gdzieś tam, no nieważne. Tam masz palemki, tam jest Morze Śródziemnomorskie, a ja jestem na Cepsa. Cepsa, czyli taka petrol station u nas. No, coś fajnego. Przejście kładką bardzo fajne. Wysoko, takie mniej więcej pierwsze piętro. Drugie, tak? Moja żona mówi, to drugie to jest.
Tak to drugie.
A, no niech będzie. Ale fajnie rano jest. I pociągi. Piękne coś dla miłośników pociągowo. Pan Zielonka, SQRD9. Lechu. Pozdrowię dla was. Wszędzie są takie właśnie ślady. To są plaże czyszczone, więc zbyt dużo chyba tutaj by się nie znalazło. No i tak, kochani, kończymy pierwszy dzień w Hiszpanii. Kończymy go w porcie.
Agawa, piękny pejzaż. Ojejku. I tutaj 28 stopni, to jak w Polsce musiałoby być chyba 48 albo 38 stopni. Dobra, do kolejnego. Siema.